Siemanko, z tej strony Kamil, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, napisaniu komentarza, o dzwonku, by otrzymać powiadomienie o moich filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty, a dziś pozdrawiam Michał, Anwa, Y i Klaud- Klaudia. <clears throat> Jeśli chcecie być pozdrowieni, napiszcie jakiś fajny komentarz, albo napiszcie, że pozdrów mnie, albo chcę. A zanim odcinek, małe ogłoszenie. W piątek będzie Q and A kolejny, więc zachęcam do zadania pytań oczywiście na grupie. Odpowiem na wszystkie pytania, więc niech będzie ich jak najwięcej. Bo będę na nie odpowiadał nie tylko tak, nie, tylko będę odpowiadał i wyjaśniał na przykład swoją odpowiedź. Postaram się, jeśli będę mógł. Na przykład jeśli zadawaliście jakieś wcześniej pytania, to możecie może jeszcze raz je zadać, może niedokładnie na nie odpowiedziałem, więc chętnie jeszcze raz odpowiem. Osoba do, wy-, do czytania pytań jest już wyznaczona, więc o to nie musicie pytać. Dobra, ogłoszenie wszystkie zrobione. A, jeszcze jedno. Gierka ta poprzednia będzie nagrana, tylko muszę pobrać, bo ma ponad tysiąc pięćset megabajtów, więc trochę sporo pobierania będzie. Ale będzie nagrana dalszy ciąg, o to się nie martwcie. Zachęcam do obejrzenia oczywiście poprzednich materiałów, a teraz już lecimy z gierką. No. Dobra, co tutaj było? To zrobiliśmy, to zrobiliśmy, teraz to. Kim tutaj gramy? Zobaczcie. Szybciutko, nie ma co, lecimy. Widzę, że takie typu gry wam się podobają. Niedługo też może nagram Pokemony. Albo coś w tym stylu, nie wiem, coś zobaczę. Na razie nie chcę nagrać Pokemonu, bo dopiero się wdrażam to. Nie umiem jeszcze grać, więc się uczę za bardzo. Dobra, lecimy już z gierką. <clears throat> Przepraszam momentami za mój głos, ale jestem trochę przeziębiony, więc mi ciężko mówić. A, dobra, okej, lecimy z tobą, nie ma co. Blok, dobra. Ty cholero, jedna wilko. Gin. Dobra, wygraliśmy. Przesunę tutaj, o. Wygrana, wygrana. Sorki za trochę czekania, przez lagi jakieś, ale jestem na swoim internecie, bo router ładuje. Dobra, którego wybieramy? Co, gdzie jest, jak? W sumie jeden diabeł. Tędy czy tędy? Dobra, idziemy na niego. Co nam szkodzi? Jej, super, dowiadujemy się. Staram się, wiecie, żeby przynajmniej dwóch pokonać. Dobra, teraz nią pojedziemy. Odcinki może nie będą codziennie, wiecie. Zależy, zależy jak się będę czuł, czasami nie mam czasu, szkoła i te inne rzeczy. A odcinki całkiem długo się rzucają, więc trochę jest lipa za bardzo. Kurde, cholero jedna. A Brawl Stars mi się na razie nie chce nagrać, wkurzyłem się. Zapom- już przypomniałem sobie, czemu odinstalowałem je, wiecie.
Bo na pięciu tysiącach już się trochę ciężej gra. A tracić pucharków nie chce mi się. Dobra, wygraliśmy. Ta gierka jest spoko. <laughs> Jak sądzicie, fajna gierka? Wiecie, serii nie będę takich robił, wiecie, że kilku serii zaczynał, bo mi pisaliście, żeby nie zaczynać, to nie będę takich zaczynał kilkunastu serii na raz. Poprzednia gier- będzie na przykład, że w tym tygodniu ta gierka, w następnym na przykład tamta gierka. O, coś takiego zrobię. Gierka jest fajna, na razie jest łatwo, później będzie trochę ciężej, więc będzie nieźle. W tą gierkę można długo grać. Jak wam się spodoba, to mogę całkiem sporą serię z tego zrobić. Po aktualizacji dużo było. Jak ja grałem, to było tak trzydzieści postaci, teraz ma sto około. No, no super, zabiłem ją. Dobra, lecimy szybciutko. Na razie nie na sto procent, wiecie, żeby szybko po prostu przejść i tak dalej. Później, jak wiecie, przejdziemy wszystko, na przykład całą, wszystkie te, no to wtedy będziemy szli na sto procent. Wszystko będziemy się wracać i wszystko szli na sto procent i tak dalej, i tak dalej. A widzę, że wam się takie gierki podobają. Widziałem jeszcze kilka gierek fajnych jak na sklep Play. Może jakieś wyścigi niedługo samochodowe bym nagrał, ale to nową serię bym musiał zacząć. Eee, dobra, trochę ciężko będzie. Bo wiecie, teraz mogę mnóstwo gierek sobie pościągać, tylko gorzej z tym internetem moim. Ajajaj, dostałem trochę. Dobra, lecimy szybko. Nie ma co, żegnaj. Ja nagrywam to o godzinie dwudziestej piętnaście, pewnie o dwudziestej trzeciej mi to wrzuci na moim internecie kochanym. Ponad godzinę mi będzie wrzucać pewnie. Zależy ile minutowy film. Na pewno nie chcę czterdziestominutowego, bo to sześć godzin wrzucania. Dobra, już walczymy z bossem, jakby tak można powiedzieć, głównym. Widziałem kilka fajnych takich gierek na sklepie Play darmowych. Ale bardzo fajnych, naprawdę. Spodobałoby wam się. Ale nie chcę zacząć, wiecie, nowych serii. A to to akurat wybrałem gierkę, w którą można bardzo długo grać. Dobra, idealnie zablokowałem. Teraz on to zablokował, super. Wiecie, tak trochę ciężko się gra jak na nowym telefonie jeszcze. I się boję, żeby, wiecie, tego głosu nie zatykać, bo na poprzednim materiale mnie nie było, na poprzednim tym fajnej gierce, nie było mnie słychać prawie wcale. Też mnie głos trochę gardło bolało, więc ciszej mówiłem. A teraz powinno by mnie słychać, będzie idealnie. O, dobra, tu mamy już. Jej, coś tam zrobiliśmy, tylko nie wiem co. Jej, lecimy. Yy, no. Co tutaj dostaliśmy? Ok, odbierzemy to i lecimy dalej.
O, ale takie bym chciał. Ile? sto pięćdziesiąt. To jeszcze pięćdziesiąt. Ale to jest mega duże ryzyko, że nie trafi się tego. Coś mi tu nie pasuje. Hmm. Przepraszam. Hmm. Automatycznie, nie chce mi się, bo i tak dobrze nigdy nie trafiam, więc... No, mówiłem. <laughs> No, automatycznie, no, takiego przynajmniej trafiliśmy. Eee, kogo tu teraz trafimy? Open automatycznie, nie chce mi się męczyć. No, piorunik. Do walki, dobra. Kogo możemy tutaj trafić trzygwiazdkowego? Pokażcie mi. No w sumie wszystkich. Tu mają te siedemset, siedemset. Hmm. Nie, powiedziałem, że zbieramy na tego. Albo na jednego zbierzemy, ale zbieramy, nie wydajemy na razie. Dobra, nie chce mi się czekać. Open automatycznie. O, jest moja ulubiona postać, nice. Nim uwielbiałem po prostu grać. Wszystko już otworzyłem tu? Tu jeszcze, tego nie otworzyłem. Widzicie, ja bym zapomniał. Automatycznie, nie chce mi się bawić. O, ulepszenie, nice. I patrzcie, co teraz ulepszamy. On ma, patrzcie ile. Nieźle. I ma nawet super moc drugą, więc patrzcie, co teraz robimy. Pyk, pyk, pyk. Miał ile? sto czterdzieści trzy. Teraz ma ile? Zobaczmy, ile dało mu. sto czterdzieści trzy było, teraz jest ile? Mm, trochę dało, ale nie za dużo. Myślałem, że więcej mu da. Dobra. Ładujemy wszystko, ale jest mega dobry. Mi się nim super naprawdę grało. Dobra, tu wszystko pobrane, pobrane. On też jest taki dobry, niedobry. Ale przynajmniej drugi atak ma. Więc jest dobrze. Dwie gwiazdki już, więc jest bardzo fajnie. Dobra, lecimy. Ostatnią mapkę teraz przechodzimy. Później nie martwcie się, mapy będą długie, więc będę nagrywał jedną mapkę. Dobra, o, możemy dodać. Hmm. Kogo by tu zmienić? Dobra, dajemy na pewno niego i ciebie, dobra. Ją ściągamy, ściągamy, na wszelki wypadek. Później ciebie ulepszymy, więc z powrotem ją damy, nie martwcie się o to. Bo później chcę ją ulepszyć, bo mi się nią też super gra. Tym za bardzo, z tymi podwójnami średnio, ale tym będzie mi się super. O, Zeusik, tylko inny jakiś. Na razie łatwi są. Później będzie ciężko, zobaczycie. Później to sami się wkręcicie nawet. Dobra, ciebie nie, ile ty masz? Mm, dobra, ty na plus. O, na plusik. Teraz z tobą zawalczymy. Na plus będzie. Dobra, lecimy szybciutko, nie ma co. Jej, pięćdziesiąt dwa procent baterii mam, super. O, dobra, lecimy szybko, nie ma co. Dobra, go.
Oj, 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 zagapiłem się. Dobra, nie damy mu. Tu blok. Dobra, już się nauczyłem na razie. Częściowo się nauczyłem. O, mam liser wezmę tutaj. Dobra, nice. Exp wzięty, wszystko wzięte. Lecimy dalej. Co teraz? Ej, to szybkie tutaj będzie chyba, czy nie? Czekajcie. Eee, to szybciutko, myślałem, że dłuższe. Później będą długie mega. Na razie jest jeszcze łatwiutko. Później się zaczną schodki. Yy, kto jest na plus? Zobaczcie, pokażcie mi. Ten. Yy, minus? Nie. Dobra, nim zawalczymy. Nim uwielbiam po prostu walczyć. Chcę użyć, wiecie, drugiego ataku. Tym razem spróbuję sobie nazbierać. Patrzcie, jak to super wygląda. Jego już mamy właśnie. Padniesz, nie masz szans z moim żołnierzem. Ja chcę drugi atak naładować, koleś. Będę cię przedłużał, nie chcę. Nie, ja nie użyję tego pierwszego. Kurw, zagapiłem się. Ale patrzcie, mało nam na razie zabiera. Jest, drugi atak. Koniec z tobą. Żegnam. Patrz, jaki fajny atak, nie? No, wytrzemy się i możemy grać dalej. Nice. Uwielbiałem grać tą postacią po prostu. Dobra. Ee... Coś mi tu... Dobra, lecimy jeszcze jego, żeby tu mieć sto procent przynajmniej. Eee... Dobra, teraz nim zawalcz. O nie, będzie na minusie. Dobra, co mi szkodzi? Pokażę wam, jak nim się walczy. Nim tak mi się średnio walczyło. Ale w końcu mogę nagrywać gierki, jakie chcę. O, zobaczmy, jak tamten wygląda. Ten to mój. A, tak, dobra. Żegnam cię, panie, nie chcę mi się z tobą bawić. Żegnam, dziś się nie bawimy. Kur, powiedziałem ci nie o tym będę. Nie, giniesz za to. Giniesz, powiedziałem, nie ma co. Tylko nie może zablokować tego. No, mówiłem, że giniesz. Po co zadzierałeś? Dobra, nie wściekaj się, bo mi odcinek przedłużasz, panie. Jej, piąty poziom już mamy, nice. A jak gierka wam się podoba? Bo widziałem, te łapki w górę są. Trochę mało komentarzy. Piszcie śmiało te komentarze, naprawdę, nie musicie się wstydzić.
Tylko wiecie, jakie komentarze pisać. Ja zawsze wam przypnę wtedy serduszko, albo odpiszę na nie. Bo ja czytam każdy wasz komentarz. Każdy. Więc nie powiedzcie, że o, napisałem to, nie przeczytał, albo... Czasami po prostu wiecie, dostaję powiadomienie, ale nie mogę go przeczytać. Nie wiem, o co chodzi, ale... No, nawet nie zdążyłem powiedzieć, czemu już wygraliśmy, dobra. Nie, naprawdę uwielbiam tą grać postacią. Jakość jest super, teraz wszystko jest super. Tylko internet się... Dobra. Eee, dobra, router się ładuje, to się ładuje, dobra. I już ostatnia walka. I będę kończył materiał na dzisiaj. No, tak piętnaście minut chyba będzie miał, albo trochę mniej. Eee, kim tutaj? Dobra, to był zawalczymy ostatnio. Na razie ich nie lekamy, po co słabi przeciwnicy, więc później się będzie lekało. No dobra, ble, ble, ble. Dobra, jadę sobie, nie chcę mi się z tobą bać. O, tu będą. Zaatakowałeś nas? Giniesz. Cześć, cholero. Cześć. Będzie używał za... O, jest ogłuszony, dobrze. Choler. O nie, nienawidziłem tej formy. Atakuj go. Eee, czym do ludzi, dobra. Eee, dobra, wszystko tu zrobiłem, to zrobiłem, tu wygraliśmy, tu odbierzemy. Jeden tylko? Dobra, to zaraz otworzymy i będę kończył. Eee, no, nie wiem, o co chodzi, więc nie klikam jest, bo nie chcę mieć przypału. Bo raz coś kliknąłem i mi od nowa musiałem całą grę zacząć w jednej takiej gierce. Dobra, otworzymy je. Automatycznie, nie chce mi się. Długo by trwał, nie przedłużam. Zaraz zobaczę, o co tu chodzi. Coś mi tu nie gra. Yy, co ulepszymy? Hmm. Jego by się przydał, co nie? Ale może ją ulepszymy. Żeby miała powyżej tą setkę. Będzie zapasowo. Już ma powyżej setki na bank. Też się cieszymy. No, sto cztery, nice. Tu wzięte. Kuźwa, serio internet. Czekajcie, widzimy się za sekundę. No, już musiałem, mały problem miałem. Mały taki błąd przyszedł. Dobra, zobaczmy, co to. Eee, pokaż mi, co to. Eee, P V P. Szansy mam z tobą. Sorry, młoda. Odebraliśmy to wszystko chyba już.
Jeszcze zobaczę, o co tu chodzi. Wejdę w tą. A, tego nie odebrałem, no. Wiedziałem, że czegoś nie odebrałem. E, tu trzy, tu pięć. Panie, to jeszcze musimy ulepszyć. Będę kończył. O nie, to ma już ponad piętnaście minut. Nie. <laughs> Nie, cieszę się, żartuję oczywiście, śmieję się z tego, że o nie, to ma ponad piętnaście. Ja jeszcze coś nie odebrałem? Co takiego? Tego nie mogę chyba odebrać. A, dobra, to mi pokazuje, że musiałbym wykonać coś tam. Nie, cztery, co mi pokazuje? Momencik. Raz, dwa. A, te, dobra. Coś źle policzyłem. Sorry, moja wina. To było tu? Nie, wróć. O Boże, jak ja nie lubię tego. Tak, tu było. Okej. Ty, ty, ty masz, ciebie ulepszamy dalej. To był będę długo grał pewnie. Patrzcie, możemy sobie poulepszyć wszystko. Póki hajs nam starczy. Już ma trzeci level. To będzie dziki wojownik, powiem wam tylko tyle. Kolejny. Czwarty poziom już masz. I który teraz będzie piąty oczywiście. Wow, już sto sześćdziesiąt ma, nice. Ostatnie ulepszenie, widzicie? Piąty poziom, patrzcie ile H P ataku na razie. Nice. sto sześćdziesiąt dziewięć, zakończeni, zakończeni. Odbierzemy jeszcze jedno chyba. Tak. Coś mi pokazało, że wykonałem. O, klejnoty, zawsze się przydadzą. Już mamy sto dwadzieścia dziewięć ich, tak? Wszystko odebrałem, odebrałem, więc... Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Pamiętajcie o dzwonku, by otrzymać powiadomienie o moich filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty. Jeśli chcecie być pozdrowieni, napiszcie fajny komentarz albo napiszcie pozdrów mnie po prostu. A my już się widzimy jutro albo niebawem. Zobaczymy się na pewno. Oczywiście mówi dla Was Kamil. Życzę miłego dnia. Pa!